Rafael Bielecki autorstwa Aniki Stasińskiej. Wpis pierwszy. Zaczęła się gehenna. Wiecie, jak to jest, gdy śpisz sobie błogim snem niewinnego i nagle ze zdwojoną mocą w twoje lewe ucho uderza kiczowaty dzwonek ozone? Nie? Koniecznie spróbujcie, zabawa przednia. Właśnie w taki zajebisty sposób wstałem, a raczej zerwałem się z łóżka we wrześniowy poranek, który miał rozpocząć kolejną dziesięciomiesięczną gehennę w państwowym więzieniu dla nieprzystosowanych. Ta, dobrze zgadliście. Z kalendarza ściennego szczerzyła do mnie kły data pierwszego września. Co za nieludzcy ludzie! Mruknąłem, pocierając zalepione żółtawą substancją ślepia. Po omacku dobrnąłem do kibla i zapaliłem światło, które podziałało na mnie jak na wampira. Karamba, codzienny koszmar powrócił. Jakimś cudem dotarłem do zlewu, wymazanego czerwonym lipglossem starszej. Ten potwór Ewka chyba postanowił spróbować zrobić z siebie kobietę, ale jakoś nadal prezentuje się jak małoletni transwestyta. I użyłem kranu do docucenia się do końca. Nie obyło się bez ogólnej demolki wnętrza. Kto normalny wiesza półeczki na wysokości łokcia przeciętnego szesnastolatka? Psia karma! Stęk poszkodowanego, przygniecionego jakimiś duperelami starszej oraz zużytymi chusteczkami do nosa, wyrwał się z jego ust, czyli moich. Czy to aby zgodne z przepisami B H P? Jakimś cudem udało mi się pozbierać moje marne szczątki z podłogi i stanąć w miarę prosto. Z lustra jopił się na mnie półnagi szesnastolatek z czarnym stogiem siana na głowie i mętnymi zielonymi oczami. Podobieństwa do człowieka w tym momencie? czterdzieści dziewięć na sto. Omal nie dostałem zawału, gdy nagle coś zaczęło dobijać się do drzwi. Ale wyłaź, muszę siusiu, szybko, a mami powiedziała, że masz mnie zaprowadzić do przedszkola. No tak, Ewka wstała. Dlaczego ja nienawidzę czterolatków? No, tak. Za długo się smażą na patelni i ciężko je dobrze przyprawić. Ewka, miałaś tak na mnie nie mówić! Ryknąłem do dzieciaka. Wspomniałem już, że odkąd obejrzała wszystkie części Harry'ego Pottera, sprytna szczeniara nazywa mnie Harry? A szczadzić na dwór! Powiem mamie!
Je. Standardowy poranek w domu Bieleckich. Jeden wielki ryk. Obojętnie sięgnąłem po białą koszulę, nie żebym ubierał się w garniak, zakładam dżinsy, i założyłem ją od niechcenia. Rafael, usłyszałem zaspany głos mamy. Jezu, rozumiem aluzję! Postarałem się nie wybuchnąć. Nie dość, że kolejny dziesięciomiesięczny wyrok, to jeszcze czteroletnia hybryda na karku. Chwyciłem swój dezodorant ustawiony w szafce pułapce, Ewka wszędzie musi wepchnąć swoje brudne łapiszony, i wypadłem z kibla, barykadując się w pokoju. Moja kwatera, zazwyczaj, przypomina coś pośredniego między rupieciarnią a wysypiskiem. Podłoga zawalona ciuchami, majtki i skarpetki miażdżąca przewaga. Pod oknem stosik pism o fantastyce, na biurku malownicze śmietnisko stworzone ze starych podręczników, kartek z bazgrołami, połamanymi szczątkami najprzeróżniejszych długopisów, ołówków i kredek. Jedyne w miarę czyste miejsce stanowiło biurko z kompem i półki z moimi ukochanymi książkami. Matka non-stop mi truje o sprzątaniu tej zapadłej nory, ale ja tam tego nie słucham. Ubrałem się dość szybko i w pełnym rynsztunku, wyposażony w notatnik i cienkopis, wyb- wybyłem do kuchni. Rafael, zaprowadzisz Ewcię do przedszkola? Ta mała cholera nie daje mi się odlać do końca. Sąsiadka prowadzi swojego potwora, nie może zabrać i naszego. Rafael! A może tak zaczniesz zdrabniać moje imię? Zirytowałem się. Do Ewci wciąż gaworzysz Ewciu, Ewunciu, Ewulku, aż mnie mdli, ale do mnie to tylko klasyczne hitlerowskie Rafael. Hitlerowskie? Matka parsknęła śmiechem. Zaprowadzisz małą do przedszkola, bo ci po drodze. Ta, pewnie. Wstąpił do piekieł, bo po drodze mu było. A za rogiem zahaczył jeszcze o spożywczy, żeby mieć piwo i przekąski. Jasne. Tak samo mi po drodze jak Chińczykowi na stadion Europa z Chin poprzez Amerykę Południową. Burknąłem ponuro, łypiąc na to dziecko Hiroshimy wzrokiem złego bulteriera. Rafael, nie kłóć się ze mną. Ja nie dam rady jej odprowadzić, zaraz muszę wyjść do biura. Matka zerknęła na zegarek. Znaj łaskę Pana dla jego wiernych poddanych i zwierząt. Mamo, ale nazwał mnie zwierzakiem. Małpa. Mamo!
Rafael, zachowujesz się jak dzieciak. Ja? <laughs> Jak dzieciak? Jeszcze czego. Foch. Odfochnąłem się, widząc kanapki z szynką i ogórkiem na talerzu. Hmm, ten ogórek jakiś podejrzanie zielony, ale niech będzie. Z racji braku musli ten jeden, jedyny raz mogę przetrwać w warunkach polowych. Odbiorę to sobie z nawiązką. Ledwie zdążyłem pochłonąć mój codzienny przydział śniadaniowy, zegarek oznajmił mi, że czas zebrać dupę w troki i ruszyć swoje zwłoki w stronę rzeźni. Aj, mama. Po drodze skroję jeszcze sobie garnitur do trumny i zajrzę do notariusza z testamentem. Brudne skarpetki zapisałem w spadku siostrze. Resztę spalić. Chcąc, nie chcąc, wziąłem tego potwora za rękę i poprowadziłem w stronę katowni przedszkolanek. Swoją drogą te kobiety to masochistki. Seryjni zabójcy w więzieniach stanowych są łagodniejsi niż banda krasnali w wieku czterech lat. Wolałbym siedzieć w jednej celi z bossem mafii, Osamą Bin Ladenem, Kubą Rozpruwaczem, Hannibalem Lecterem, laleczką Chucky dziesięć lat, niż spędzić piętnaście minut na oddziale przedszkolnym. Szybko by mnie chyba stamtąd wywieźli. Również na oddział, ale ten psychiatryczny. Ale zobacz, listeczki robią się takie brzydkie, a ta kałuża jest brudna. O, przyjechał samochód. O, piesek zascekał. Ojej, zawiał wietrzyk. O, wróbelek. Hali, mam lustkę. Piasek to moja lustka tego pana z brodą. A ja chcę Hogwart, chcę tego pieska, takiego celnego. Ma ktoś coś ostrego, czym można by wypruć flaki temu trajkoczącemu bachorowi? Usilnie starałem się zagłębić w brudach własnego ego, ale niestety piskliwy alcik Ewci doprowadzał moją jaźń do krwawych zamachów na moją psychikę. Nic jeno rzeźnia. Nie zwracaj uwagi, nie zwracaj uwagi, nie zwracaj uwagi, jeb. Kurwa, ale otwórz oczy i uważaj na latarnię, debilu lukrowany! Ocknąłem się na ziemi w stanie z lekka oszołomionym. Ewka stała tuż obok mnie i zwijała się ze śmiechu. Ludzie już wykręcali numery do najbliższego psychiatryka, a ja zastanawiałem się, czy ten ból to aż ból, czy tylko ból. Ale no wiesz co? Trzeba było użyć tego magicznego oka takiego pana, co nie był panem. Tak, mów mi jeszcze, a ja cię popieszczę dwieście dwadzieścia.
Pozbierałem swoje mizerne szczątki z ziemi i otrzepałem się w stylu nic mi nie jest, nowy garniak za tysiaka w świetnym stanie. Idziemy, zanim zrobię z ciebie gustowny neseserek, warknąłem do potwora i pociągnąłem za łapsko w odpowiednim kierunku. Neferefererek? Ewka spojrzała na mnie niepewnie. Powiem mamie! Ludzie, sprzedam dzieciaka. Szybko i tanio. Bez zbędnych formalności. Zwrotów nie przyjmuję, ale mogę obiecać, że was czasami wspomnę. Czasami. Nie za często, ale jednak. A mów se co chcesz. Strajkuj, pikietuj, zakładaj związki zawodowe, a nawet ogłoś głodówkę. Będzie więcej żarcia dla mnie. Burknąłem, ciągnąc Ewkę za łapę jak jamnika na smyczy. Ale dlaczego wróbelki śpiewają? Bo kurwa mają taki kaprys. Nie wiem, co ja ornitolog, zapytasz panią przedszkolankę. O ile kobiecina przeżyje atak piętnastki rozwrzeszczanych zasrajmajtków. A co to ornitolog? Zamkniesz się wreszcie, czy mam cię zapakować do czarnego plastikowego wora? Spojrzałem groźnie na dzieciaka i w tej samej chwili zaległa błoga cisza. Oczy Ewki powiększyły się jak kotu w butach, bródka zadrżała profesjonalnie. O cholera, tylko nie to. Ewka, proszę, nie wyj, dam ci cukierka. Korupcja osiągnęła samoświadomość i przekupiłem bestię przeterminowanym Michałkiem. Po piętnastu minutach dobrnęliśmy do celu. Przedszkole dębowe pod patronatem Mikołaja Kopernika. Ta tabliczka powinna głosić: uwaga, małoletni bandyci, nie dokarmiać i nie drażnić. Przed budynkiem kłębił się tłum piszczących, wyjących i wrzeszczących zaraz. Mamuśki jak kwoki tuliły toto do siebie i wychwalały, co toto potrafi. Ta wyżera płatki gołą łapą, zżera szminki, wkłada kredki w... Nieważne w co i nie zawsze sobie, używa garów w celach muzycznych. Mam wyliczać dalej, czy zrobiło wam się wystarczająco słabo? Sąsiadka ze swoją hybrydą pre- perorowała po prawej stronie. Ta jej ośmiornica Izulka dłubała w nosie. Wspominałem też, że podgatunek dziecięcy spożywa zawartość komór nosowych w hurtowych ilościach? Nie? No to już wiecie. Ewulka na widok Izulka zauważalnie poweselała i z tej radości postanowiła wykorzystać moje ramię jako lianę do pouwieszania się i wypiszczenia kilku niezrozumiałych słów.
Tak, idź do psia psi, widać, że nie możecie się siebie doczekać. Pchnąłem pomyłkę genetyczną w kierunku tamtej. Ewka i Izulek obwąchiwały się chwilę, oglądając nawzajem swoje gumeczki, bransoleteczki i kiecuszki, po czym zaczęły kwiczeć w jakimś mandaryńskim dialekcie, wymieniając poglądy na temat współczesnej mody wśród czterolatków. Stwierdziłem, że nie zdzierżę. Pani Ryłowa, ja zostawię tę małą cholę Ewcię. W ostatniej chwili opanowałem swój swawolny język i soczyście zaakcentowałem imię potwora. Spieszę się z deka, bo tego, ten, no, autobusy, tramwaje i tego, no, taksówki? Zmyłem się jak najszybciej, nie czekając na odmowę. Ledwie znalazłem się za rogiem, odetchnąłem z ulgą. Do szesnastej wolność. Bachora odbierze stara, więc nie będę musiał się tu fatygować po raz wtóry. Ruszyłem ulicą w kierunku mojego zakładu dla psychicznie chorych. Momentalnie mój humor owinął się w czarny kocyk i zaszył gdzieś w kącie, użalając nad sobą w sposób niegodny mężczyzny. Pierwszy dzień w liceum. Ach i och, po prostu cud, miód i orzeszki. Nowa buda, nowi kumple albo ich totalny brak. No i jak tu się nie cieszyć widokiem nauczycieli ostrzących sobie na mnie zęby. Ale, ale, jest jeszcze lepsza opcja. Fortuna sprawiła mi chujową niespodziankę i zainstalowała mnie w szkole dla kujonów. Ta, to ci geniusze, co nie mają średniej wyższej niż sześć zero i niższej niż pięć osiem. A teraz ja mam tam wegetować trzy lata. I chyba wiem, w jak okrutny sposób zabić własną matkę, która zmusiła mnie do złożenia tam papierów. Naiwnie sądziłem, że się nie dostałem. I chujnia z grzywnią, z przeproszeniem dzieci. To szkoła prowadzona przez desperatów i dla desperatów. Niestety, że desperatów, którzy chcą się zakatować nauką na śmierć, jest coraz mniej, a desperatów prowadzących ową placówkę coraz więcej, szkoła przeszła kryzys, to też przyjęli mnie bez szemrania i właściwie z otwartymi ramionami. Dzień, w którym zobaczyłem swoje nazwisko na liście, był najgorszym dniem mego życia ever. Zabiję swoją starą, tak. Urządzę jej takie piekło, przy którym dziewięć kręgów piekielnych Dantego to Disneyland dla Amerykańców. Siąknąłem przejmująco, mijając grupkę podstawówkowiczów, poubieranych jak nieletnie pingwiny. Ach, być młodym i nieświadomym. Na takich oto melancholijnych myślach spłynęła mi podróż i wreszcie stanąłem przed moim radosnym zakładzikiem. W sumie nie jest tak źle, przecież oblatujący tynk może być przyprawą do sałatek, kraty w oknach dają poczucie bezpieczeństwa i ciepła środka, śliskie schody uczą uwagi.
Okej, Raf. Pierś do przodu, nogi do tyłu i won do środka. Bo jak się spóźnisz, to ręka, noga, mózg na ścianie i słodka perspektywa zdrapywania szpachelką z podłogi. Nie przejmuj się, jeśli będą patrzeć na ciebie jak na debila. Z wyglądem Pottera to normalna reakcja. Zastanowiło mnie jedno. Dlaczego tu tak cholernie pusto? Czyżbym już się spóźnił? Dobra, Bielecki. Bierzemy rozpęd i zapierdzielamy do sali gimnastycznej. No i wziąłem rozpęd. Taki kurwa rozpęd, że wpadając przez na wpół otwarte drzwi do środka, zaiwaniłem łbem o kant podwojów, notatnik poleciał lotem koszącym gdzieś tam, a ja rykoszetem odbiłem się od tegoż kanta i zgrabnie wyglebałem się na ziemię, chyba tracąc przytomność. O w mordę, co za ból! Niech ktoś wyłączy tę wiertarkę i przyciszy traktor. Wczoraj byłeś na imprezie, Bielecki, czy jak? Piccolo ci zaszkodziło? Człowieku, jak popadniesz w alkoholizm, to tak radośnie będziesz witał każdy poranek skacowanego. Po chwili zorientowałem się, że wcale nie jest poranek skacowanego, jeno uprawiałem stosunek z ptakiem, znaczy się wyjebałem orła. Ach, ten dźwięk i powab. Powinieneś być misterem gracji. A że pobędziesz pół roku na rekonwalescencji w szpitalu rejonowym, to już inna rozrywka. Zaraz, zaraz, ta posadzka jest zdecydowanie za miękka i zbyt pachnąca. Typowe dla takich połamańców. Hej, żyjesz? Ktoś szarpnął mnie ostro za ramię. Otworzyłem oczy, czując, jak zawartość żołądka niebezpiecznie zbliża się w okolice przełyku, a czaszka pulsuje bólem jak diody na dyskotece. W tej samej chwili wrzasnąłem jak gwałcona dziewica i poderwałem się do pozycji siedzącej, odskakując kawałek. Nade mną pochylał się jakiś chłopak z długimi do łopatek blond włosami zaczesanymi na prawo. Zimne, szare oczy lustrowały mnie beznamiętnie, chociaż widać w nich było jakąś iskierkę zainteresowania. Na ustach błąkał mu się drwiący uśmieszek, a blade dłonie oparł na kolanach. Cóż za przejmujący sopran, Potter! Powiedział kpiąco unosząc brew. W jednej chwili wyprostował się jak struna, nie siląc się nawet o pomoc. Przyjemniaczek na ci jego mać. Jaki Potter? Ach, ten pieprzony wygląd! Jęknąłem, zbierając się z trudem z ziemi. Pierwszy dzień już mam ksywkę. Niech to Trampek i Adidas. Jestem Rafael Bielecki. Wyszczerzyłem zęby w bolesnym uśmiechu, stając chwiejnie i wyciągając rękę do gościa. Ty też do pierwszej humanistycznej?
Ten spojrzał na moją dłoń z pełnym obrzydzenia zdziwieniem, po czym przeniósł wzrok na moją twarz. Zaczekaj, czyli nie jesteś Potter? Uniósł brew. Opadły mi ramiona. Nie, wbrew pozorom nie. Nie czytałem tej idiotycznej serii, ja nawet nie wiem, kim był ten cały pieprzony Harry. A tak poza tym to nie wiem, może znasz innego gościa o takiej ksywie, ale ja go nie znam. W tej samej chwili powiał ciepły wietrzyk i uderzył mnie w nozdrza zapach kwiatów. What the fuck? Rozejrzałem się gwałtownie i szczęka przywitała mi się z ziemią. Nie byłem w holu wejściowym do szkoły. Stałem sobie najzwyklej w świecie na jakiejś olbrzymiastej łące poroś- porośniętej trawą, z dala połyskiwało stalą jezioro, w tle góry i ciemny bór, a w epicentrum tej sielanki stał wielgachny zamek. O losie, umarłem? Ja umarłem? Wrzasnąłem w panice. Tak szybko się nie umiera, wbrew pozorom, odparł chłodno blondyn. Coś mi się widzi, że powinienem zaprowadzić cię do dyrektora, bo nie podoba mi się twoje zachowanie. Palcami musnął plakietkę na swojej piersi i zielone P błysnęło w słońcu, a czarna szata zafalowała na wietrze. Zaraz. Przewiń. Powiedziałem czarna szata? Co to za maskarada? Umarłem, majacze, śmierć kliniczna, zatrucie pokarmowe? Jaki masz status krwi? Zapytał znienacka blondyn, a ja zbaraniałem. Eee, A R H plus, a co? Odpowiedziałem dukliwie. No tak. Witajcie w L O o najwyższym poziomie. Muszę przyzwyczaić się do widoku takich nawiedzonych gości. Za pół roku będę ich klonem. Czystokrwisty mieszaniec czy szlama, idioto? Podpowiedział chłopak z politowaniem. Eee, nie popisałem się elokwencją. Szczerze czując się jak kretyn. Idziemy do dyrektora, warknął chłopak, łapiąc mnie za nadgarstek stalowym uściskiem, miażdżąc mi go i powlókł w stronę wyjścia do zamku. Dyrektora? Zaraz, momencik, kolego, składam apelację od wyroku. Za co, na co i za ile wyjdę? A poza tym, kim ty jesteś, żeby mnie tak szarpać i ciągać po dyrektorach? Zaoponowałem gwałtownie, wyrywając się blondynowi. Lucjusz Malfoy, prefekt Slytherinu. Mam prawo, a nawet obowiązek odprowadzić cię do dyrektora Hogwartu, odparł lodowato zapytany. Hogwart, Hogwart... What the fucking Hogwart? Skądś znam tą nazwę? W komorze pamięciowej wirował mi mgliście jeden z setki monologów Ewki traktujących o tym faflunie Harrym Potterze. Rusz się, Bielecki, Dumbledore nie będzie czekał wiecznie. Malfoy znów złapał mnie za rękę i powlókł za sobą.
Cholera, znów coś znajomego. Skąd ja znam to nazwisko? Hogwarts, Dumbledore... To wszystko nie trzyma się kupy. Co moje liceum ma z tym wspólnego? Skądś znam tego kolesia, muszę znać. Ech, chyba widziałem go w reklamie proszku do prania. Do diabła z myśleniem. Mamy pierwszego września, z czystym sumieniem mogę jeszcze nie myśleć. Zanim się zorientowałem, wylądowałem w wielkim holu z marmurową podłogą i ścianami ruszającymi się obrazami. Gwałtownie spojrzałem na portret po prawej. Przedstawiał jakiegoś starego dziada w przestarzałych szmatach, który z niesamowitym zapałem właśnie dłubał sobie w dziurce od nosa. Lewej, tak dla potomności. O w cholerę, Raf! Przywaliłeś z taką siłą, że przyda ci się rok rekonwalescencji. Najlepiej w pokoju bez klameczek. Byłbym dalej kontemplował stan swojej nadwątlonej psychiki, gdyby nie kolejna rzecz. Ze ściany po lewej wystrzelił duch. Karzełkowaty ludek z szeroką mordą i złośliwym grymasem zawisł w powietrzu przed nami. Cholera, duch? Spanikowałem i odskoczyłem do tyłu, wdzięcznie wpieprzając się na Lucjusza. Blondyn w przyspieszonym tempie przywitał się z posadzką, a ja wylądowałem na nim. Przynajmniej miałem miękkie lądowanie. Co z tego, że samobójcze? Trochę wygody przed śmiercią każdemu się należy. Zejdź ze mnie, idioto! Wydyszał diablo wściekły chłopak i brutalnie zapoznał mnie z ziemią. Wstał zwinnie jak kot, otrzepał szatę i poprawił włosy. Wystraszyłeś się Iryta? Powiedział z niesmakiem. Wstawaj, Bielecki, do diabła, nie mamy czasu! Kogo my tu mamy? Dwóch przydupasów! Zachichotała złośliwie przeźroczysta kreatura i wydobyła skądś dwa nieprzyzwoicie wielkie balony na bank niewypełnione powietrzem. Macie prezencik, chłopaczki! Wycelował i rzucił. Mam nadzieję, że jak na mój pierwszy, jak na moje pierwsze nagranie nie było tragicznie. Chcę podziękować bardzo Anice Stasińskiej za napisanie Bieleckiego. Mam ogromną nadzieję, że już niedługo pojawi się druga część, tak jak zresztą sama Anika obiecywała. Mam też nadzieję, że Wam się podobało. Następny wpis będzie wkrótce. Zostawcie komentarz, co było źle, co było dobrze. I do usłyszenia.